Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paveł, ze mną jest Yoshelka i Ren.
Hello!
Hejka!
Dobra, to co? Jak tam fajne takie zimne siedzenie mamy, takie metalowe, nie?
Nie czuję, mam pampersa.
No. <laughs> No, masz pampersy.
Masz pampersa?
No patrz na jakie niebieskie
No patrz.
A, ale Ren, masz
spodenki.
Patrz.
pełnego pampersa chyba, dlatego tak ci ciepło jest.
<laughs>
No nie? E,
O, już co ja teraz
No trudno,
dobra, słuchajcie, bo tu...
odstalam.
ja go nigdy nie zmieniałem, wiesz jak to jest.
Słuchajcie, bo tutaj trzeba hajsik zarobić i przygotować się do tego na problemu Bogdana w końcu.
Tam.
E, więc zobaczmy, co mamy następne. Następne mamy
Dane ulpa.
Trudny Bogdan.
misja w terenie dane Ulpa. Czyli zlikwiduj porywaczy agenta Ulpa i uzyskaj informację o jego lokalizacji. Więc zróbmy to.
No, trzeba, jej, trzeba, trzeba mu pomóc.
Będzie cutscenka?
Powinna?
Powinna. Nie, nie ma cutscenki.
Nie wiem.
Dobra, chodźcie, mam fajne auto.
Nie, podejrzewam, że nie.
Co jest grane?
Dobra.
Dobra, opresory jednak, sorry, jednak musimy wziąć sobie chyba opresorki.
Czekajcie, ładuje się. Co? Presory?
Jeszcze nic nie jest grane tak naprawdę.
Tak, to opresorki są po bokach.
To zgasił światło. O, cześć.
E, jestem niewidzialna.
Ja też.
O, jest Ren, dobra.
<laughs> Chciałem cię za...
Jest yoshelka, dobra, bierzcie motocykle.
Chciałem cię zaatak...
Nie ten motocykl, Ren. Weź se swój znajdź.
Chciałem cię zaatakować, jak byłem niewidzialny, wiesz?
Ale... A.
<laughs> I byś się zdziwił, co cię
Ja cię kręcę,
Gdzie ty, Paveł, biegniesz?
zrzuciło.
no. No do motocykla biegnę.
No ale to...
E, e, e.
Ej!
<laughs> Weź se tamten.
Oddaj mi motocykl!
No miałeś
Jak się tym lata?
Co za normalnie łobuzy.
tam.
E, pod X-em masz e, rozłożenie skrzydełek. Pod E prawdopodobnie będziesz miała... E, o, i do góry.
Dopalacz! Uuu!
E, na e, numpadzie sobie latasz, chyba że zmieniłaś klawiszologię.
Aha.
E, dobra, no to lecimy zlikwidować e, ziomeczków.
Albo kontrol i shift.
Daleko to jest? Daleko te ziomeczki są? Oczywiście na drugim końcu mapy pewnie, nie?
Jak zawsze.
No oczywiście, że na końcu mapy.
Ja nie umiem tym latać.
No świetnie po prostu.
Dobra. Przelecę mapę. Znaczy górę.
Powiem wam, że ja nie umiem tym latać. To jest jakiś badziew.
Ja nie mogę. Dobra, no to lecimy, słuchajcie.
<laughs> Bo to daje za pomocą grawitacji.
Domyślam się. Ale ja nie umiem tym latać.
Dobra, przelecę. Używaj E, jakby to było twoje. <laughs> O nie, skoczyłem w miejscu. Dobra. Za górę jeszcze dalej. <laughs>
Ej, e, dobra, słuchajcie, bo ja chyba powoli dolatuję czekać na was, czy co?
Tak.
Um,
Yoshelka umiera? Co się stało, yoshelka? No, to nie tak miało wyglądać.
trochę nie wygrałam z grawitacją.
Dobra, ja biorę pierwszego, lecę już w takim bądź razie.
No, jak możecie, to zróbcie tam ich szybko.
E, porobić ich? Dobrze, robimy ich, szybko, robimy.
Porobić ich tam szybko.
Nie wiem, ja nie wiem ile jeszcze mam pracy, ale lecę.
Gdzie oni są? A tu są, dobra. Dobra, muszę wylądować sobie jakoś tu elegancko.
Przepraszam, ale gdzie jest mój motocykl?
<laughs>
Na drzewie!
Dobra, dobra, tutaj.
Nie istnieje.
Na drzewie wylądował.
Hop, hop, hop. E, dzień dobry, panowie typiarze.
Dziwnie się już lata. Czekaj.
Chyba jeszcze, jeszcze wstaję. O, dobra. Pięknie, elegancko. No to fuch do
Dealerze
Ja to nie umiem tym
następny tam do prawej.
samochodowi.
latać. I zaś będzie spotkanie z ziemią.
Yoshelka, latać nie umiesz? E, czekaj, ja tutaj, e, czekaj, spokojnie.
Spotkanie z ziemią. Dobra, szofer, weź tam w dół. W dół.
Tak jest, moi drodzy, musieliśmy polecieć po Yoshelkę, bo utknęła w Bieszczadach.
No właśnie, dokładnie tak było.
Zdarza się, zdarza się, moi drodzy. E, dobra, mamy wejść do mieszkania, to jest gdzieś na dole.
No, patrz. Mam inny strój.
No co za
Inny
E,
parówy!
strój. U.
Yoshelka, ty jesteś z tyłu, nie? Ren, co się stało?
<laughs>
Czemu tu umarłeś?
Bo palma, no.
<laughs> Palma ci odbiła.
No to już drugi raz.
Dobra, e, czekaj, ja się tutaj nakręcę na tą stronę. Co ty mi... Nie strzelaj tutaj!
<laughs>
Gałganku jeden! Gałganku
A to było
Dobra,
niedobry!
zabawne.
leżę.
Było zabawne.
O, jakiś pan tu biegnie.
Dobra. Ja frunę!
Wyprzedzę go. <laughs> Wyprzedzę go.
Fruna i leca! Jest! Wylądowałem prosto na dupci.
Znaczy? Nie rozumiem.
No na dupci wylądowałem. O, patrz, tu mamy Rolls Royce'a. A!
Biegnę.
Potrącił mnie! Weź tego, weź go, szybko! Ej, ktoś do nas strzela, ktoś do nas strzela znowu.
No i potrącił mnie paruwa jeden, no.
Ej, mnie też coś potrąciło.
Widziałam.
Okej. Yoshelka, gdzie ty jesteś? Bo Ren już wbił do środka.
No, no jestem.
Nie, nie wbiłem do mieszkania.
Nie, nie wbiłeś jeszcze?
Jak jakiś
Dobra, okej.
Nie widzisz mnie?
gość mówi do mnie, już jesteś ble ble. O, to jakaś typiarka.
Co jest? Czy oni to wszyscy chcą potrącać nas normalnie? Dobra. Okej.
Nie mów mi, powie, że
Dobra,
Ej, to jest
mnie nie widzisz.
dobiegamy.
facet czy typiarka? Ja słyszałem męski głos, jak do mnie krzyczał.
E, zdarza się. Dobra, chodźcie, wbi- szybko!
Z bara.
Z bara wjeżdżam.
Ja też z bara wybiłem. Trzy razy wybić drzwi z bara? No nieźle.
<laughs>
Ła! No przesuń się, bo nie mogę strzelać.
No ja też nie mogę, przestań!
Content.
Nie mogę przewrotek nawet robić.
No i dobrze, w końcu uczciwość.
Dobra, do środka tam.
Palasi.
Dobra, walę! Uwaga!
Co ty robisz?
No walnąłem.
Coś ty zrobił.
Z rakiety. A co?
Mamy torbę ukraść, a nie
Zabieram torbę.
A, no tutaj. Dobra, torba jest, dobra, wychodzimy, wychodzimy, go, go, go!
G I Joe.
Tutaj.
Wychodzimy z mieszkania, szybko.
Przestań tam walić rakietami.
Nie wiem, spodobało mi się.
Szybko, fura ucieczkowa tu jest. Patrz, jaka fajna.
Ale to jest dwuosobowa.
No ale to, to tam można wsiąść do środka pewnie, nie? Czy coś? Czekaj.
Dobra, ty weź ją, a ja...
No mówię, że dwuosobowa jest.
No dobra, podjedźmy kawałek.
A ja się teleportuję. Tutaj.
<laughs> To, to Hasioka.
Spokojnie, czekaj. <laughs> Przez śmietnik to nie jest Fortnite. E, dobra, wezmę w takim razie helikopter.
<laughs>
Dobra, będzie szybciej.
Tak, weźmy helikopter, będzie szybciej. Prezes, proszę bardzo, pojazdy.
Dobry. L S P D, Police Department.
Bużard. Mamy bużarda, chodźcie.
Jest bużard,
Ła!
Obronię cię.
szybko wsiadajcie!
Gdzie masz bużarda?
Tu jest, szybko do środka! Uwaga, pulpecik biegnie za Renem.
Co?
No tam taki pulpecik, no.
A.
Ej, bo strzelają do nas.
<laughs> No ale dostał.
Gdzie masz maskę?
Dobra.
Znaczy kask.
Hmm.
Dobra, śmigamy, śmigamy, kołbasa, kołbasa!
Nie wiem, zgubił się.
Gołbasa?
Power Rangersi też często byli bez kasku, jak gadali z Zordonem.
E, tak? A fakt, no możliwe. Dobra, no to fruniemy.
Dobra, leć.
Tak.
Dobra, uwaga. E, Paveł Airlines. E, proszę odpiąć pasy. Yoshelka, zapnij pasy. E, I
A,
Ja cię przepraszam.
zbliżamy się powoli. Czekajcie, gdzie to jest. A tu
to odpiąć czy
Każdy pilot...
na dole, tu na dole, szybko wysiadamy!
zapiąć?
Każdy pilot mówi... Ja sobie polecę do samego końca.
Nie ma spadochrona!
Ja lecę do samego końca, patrzcie, ja wyląduję, wyląduję to samo.
Jak to nie masz spadochrona? Patrz, tu wy...
Żartowałem. <laughs> Uwierzyłem, że ten samolot może wylądować sam.
Jest! Patrz, pięknie wylądowałem, elegancko.
Ja też.
Dobra, Yoshelka, ty masz e, plecaczek. Chodź, wsiadaj tutaj.
Mam plecaczek, mam torbę.
Tu jestem.
Wbijaj. Dobra, Ren, wchodzimy do środka, szybko. I lecimy po kolejne zadanie. E, co tam dalej mamy zrobić?
Misja ukończona.
Ej, nie mogę się dostać do środka.
<laughs> Jak to?
Let me go!
<laughs> Jak to?
Spokojnie, spokojnie, bo tu winda pojedynczo, to jest mała winda.
Dobra, biegnę.
Czekaj, wejdź z pobliskimi członkami organizacji.
<laughs> O, o, dzięki.
A ja już tu jestem.
Chodź pobliski członku.
Wejdziesz jeszcze raz.
Ale ja tu jestem.
Ale mówię o Renie.
No to wyjdź.
<laughs> Ty, oho. Oho, oho.
O,
Ren był pobliskim członkiem na zewnątrz.
<laughs> Okej, rozumiem.
Tak jest.
Wszystkie żaluzje zrozumiane.
No, dobra. E, tak.
nie rozumiem.
E, lecimy w tak.
Ja biegnę zobaczyć. No gdzie są misje? Misje się ładują.
Dobra, ładuj tę misję, muszę wiedzieć, co tam się dzieje dalej.
Eee, misja w terenie. Nie, uratuj Ulpa, czyli uratuj Ulpa.
Tak jest, okej, no to musimy...
A.
Co?
Musisz uratować Ulpa.
<laughs> Tak jest napisane?
Rozumiem, tematycznie, tematycznie.
No uratuj Ulpa.
E, przygotowanie uratuj U L P.
No Ulpa.
Problem Ulpa.
A nie, dobra, drużyna jeden za, e, szturmuje odlewnię i ratuje agenta U L P. Pamiętam to. E, drużyna dwa osłania akcję z punktu strzeleckiego.
O rany.
Super.
Eee, nie lubię tej misji też.
O rany.
E, to jest jedna z ciekawszych misji, e, więc e, proszę bardzo, rozpocznij misję.
Skip. Skip.
Okej, to kto kim będzie w takim bądź razie?
Mam nadzieję, że ja nie będę strzelcem.
Skip.
Strzelec?
Skip.
Oby nie.
A tam e, równowaga, wyłącza równowagę drużyną, będzie mogli w razie czego zmieniać sobie ten.
Ale się świecę teraz.
E,
Bez broni nie, startuję z karnistrem. <laughs> Dam im radę.
Przydaj się karnister.
dobra, ja sobie tu wybiorę coś innego, proszę bardzo, zatwierdzam ustawienia e, i lecimy w takim bądź razie, proszę bardzo.
Ładuj.
Co z niego za agent, skoro dał się złapać? Nie rozumiem.
No właśnie nie wiem, no kurczę, jakiś taki,
Żadna z niego Natasza Romanow, naprawdę.
taka biedna edition jakaś.
Na promocji był.
<laughs>
No i dobrze.
E, ekip... Czyli co, ekipa zwiadowcza Ren, tak? Będziesz snajperem?
A co to, co ja robię? Dobra, mogę być. Najwyżej.
Dobra, to my z Yoshelką wbijemy do środka e, i będziemy walczyć w środku i będziemy próbowali uratować Ulpa.
Dobra, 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 dobra.
Zobaczymy, czy się uda.
<laughs> Dobrze.
Ja proponuję, że pojedziemy tym cudownym Bodhi. On jest idealny.
Proszę o gotowość.
No, gotowość dawaj.
No dobra, no. No dobra, no. Chciałem sobie auto fajne wybrać.
Jeru, no na Rena żeśmy tylko czekali, poważnie.
No, na Rena tylko. Na Ren no musiał się przygotować.
Jestem... O, mam hełm już z powrotem. Już nie jestem takim Power Ranger.
Masz hełm. <laughs>
Powinniście ubrać nowe stroje, powinniście się odświeżyć.
Już ubrałem świeże majty.
Ja cały czas się odświeżam.
No.
Tak, i się świecisz jak psu jajca.
Dobra.
Co?
Dobra, słuchajcie, no właśnie, wbijamy, chodźcie, wbijamy do jednego auta, do tego żółtego proponuję.
No spójrz na siebie.
E, może uda nam się teleportować.
Ja nie rozumiem. O nie,
Dobra, tak.
Ogólnie ten żółty jest najlepiej uzbrojony.
no.
O. Najlepiej jakbyście usiedli z tyłu, to będzie najlepiej, najbezpieczniej.
No. No.
Dobra, siedzę z tyłu.
O.
<laughs>
Siadasz? A, siedzisz.
Dobra.
Aha, X D.
Dobra, Ren się teleportował.
<laughs>
Ja chwilę
Okej.
Próbowałem na N P C-ta.
poszczekam, żebyśmy się teleportowali i nie jechali tych jedenastu kilometrów.
N P C-ta.
Dobra, no to poczekaj chwilę.
<laughs>
<laughs> Stykamy się?
Co?
Chcesz się postykać?
<laughs> Ja dziękuję.
<laughs>
Nie wytrzymam takiego napięcia.
Stykam się z Pawłem.
<laughs>
<laughs>
O, stykasz się z lufą?
<laughs>
No nieźle.
Muszę iść.
Nie wsiadaj, chłopie!
Dobra.
Co robisz?
Siedź jak siedzisz.
Chłopie jeden.
E, czemu ja?
Dobra, pomijamy, pomijamy, pięknie!
Aha, skip.
Tak, świetnie.
<laughs>
No, dawajcie, pomijamy.
No, ja już zagłosowałam.
Elegancko.
<laughs> Ja też w sumie.
Dobra, Ren, proszę nie śmieszkować, bo będziesz biegł za nami.
Czy u was też, jak Ren wysiadł z, z tym laserowym, to on się tak zbugował i trzymał go tak jakby długa ręka?
<laughs> Nie.
Eee, nie wiem, nie
<laughs>
Bo u mnie tak było.
zwróciłem uwagi. Dobra, jesteśmy praktycznie na miejscu. Podjadę tu w miarę taktycznie po cichu.
Czemu nie zapięłaś pasów, Yoshelka?
Czekajcie,
Zapnij pasy.
Tylko ja się bezpiecznie czuję.
uwaga. Wezmę ich na tego, pa, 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 pyk!
Chyba zdechnę!
No, wziąłeś ich na tego.
Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, to jest piękny samochód, opancerzony!
<laughs> Hmm. Rozumiem. Wszyscy zemdleli.
Patrz na to, pięknie! Dobra, mamy to, dobra, szybko, udałam się, udałam się do odlewni razem z Yoshelką.
Dobra, ja wchodzę do środka.
Idę zajmować punkt strzelecki.
Ren, osłaniaj nam dupcie!
Powodzenia. Jesteśmy w kontakcie słuchawkowym.
Dobra, kontakt słuchawkowy jest istotny.
Już się nie mogę doczekać tych buzardów, które będą strzelały we mnie rakietami.
Halo!
No patrz, uzupełniam zdrowie.
No i nie mogę się ruszyć przez ciebie!
No Bożeś stała tutaj nieładnie.
Mówię, ty stoisz jak... Jak paruwa.
No bo zmień... No bo to, to, to trzeba było się odsunąć, nie stać.
Jak paruwa stałeś.
Nic nie widzę, co tak ciemno.
Czekaj, gdzie oni są teraz?
Jest już ciemno.
Dobra. Tu leży.
No i skąd ja dostaję?
Tu leży.
Oni w aucie przyjeżdżają w pięciu. Powodzenia.
Przeładowuję, przeładowuję! Tu trzeba od razu heady walić.
Trzeba.
Mm. Nie jest za ciekawy tak naprawdę, jak mam powiedzieć.
Brak pancerza! Słabo. Dobra, przeładowuję. E, czekaj, idź do góry. Dobra, przeładowuję.
Nie mam już przekąsek? Ciekawe.
No ja właśnie pancerza nie mam. Jest strasznie lipa.
Musisz coś, z tym, coś na tym zaradzić.
Dobra. Dasz radę, dasz radę. Jak my szybko tam wbijamy.
Jasne. Pamiętam, że to nie było taka śmieszna misja.
Dobra.
<laughs>
Dobra, agent Ulp już wychodzi. Czekaj.
On na górze gdzieś jest? No dobra, tu jest, dobra.
Dobra, mam go. Chodź ziomek, chodź ziomek, idziemy, go, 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 go.
Bierz go.
Go, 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 dupcia. Szybka akcja, wyjście, wejście i wy, wypad.
No ale się głupio z tej pozycji strzela.
No wiem. Dlatego ja nie lubię tej misji.
Ja ci, no weź, zblokowałem się.
Samo swoje nogi się zablokowałeś.
Tak? Dobra. Szybko, życie. Batoniki. Dobra.
Nie!
Nie!
Wiedziałem!
Kurczę, Ren, Ren zginął, Ren zginął.
Najgorzej.
To jest
Wszystko dlatego, że ja...
Sam się, sam się zajumałem.
yoshelka, więc dobra, page up będzie. Będziemy robili jeszcze raz.
Sam się, sam się zajumałem tak naprawdę.
Granatnik?
Nie, rakietnica.
Jak to, co?
<laughs>
No to po co rakietnicy tam żeś dawaj page up wszyscy?
Paweł, chcesz tam sam jechać, sam być tam?
To tak trzeba.
Tam jest, to jest ciężka misja.
Nie zawsze.
Tak?
Z tamtej strony naprawdę jest ciężko.
Dobra, musimy to zrobić po prostu szybko. Yoshelka. Tylko tak, żeby nie zginąć.
No jeżeli nie będziesz mnie tarasował drugi, to nie ma problemu.
Dajcie moje kanapki.
<laughs>
Dobra. Podejście numer dwa.
Nieprawda, po pierwsze.
Jakie pierwsze? Co ty mówisz?
Za pierwszym razem się wszystko robi.
Niemożliwe. Nieprawda, kłamczy.
<laughs>
No. Dobra, ciśniemy, słuchajcie. Elegancko będzie, mówię wam.
Nie wiem, co ciśniesz, ale no, ja tego nie chcę czuć.
U.
Dobra, idziemy, chodźmy.
Co on tam się przewraca tak?
Dobra.
Fuk, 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 dobra, lecimy. Dobra, Ren, idź na pozycję.
Melduję się, melduję, idę, wypełnię.
Dobrze, dobrze, wbijam.
Wbijasz? Dobrze, to wbijaj.
Yeah.
Tylko nie teraz, mój drogi.
Punkt strzelecki, najbardziej wysunięty na wszystkie strzały. Nie wiem, kto wymyślił ten punkt strzelecki, ale idę.
Dobra, muszę przeładować.
No, coś tak myślę.
Idę.
Najgorszy punkt strzelecki, jaki może być.
Dobra, brak pancerza.
Idę snajperem. Idę potężnym snajperem teraz.
Masakra, nie no, totalnie w łeb mi trzeba walić, nie? Inaczej tego nie ogarniesz.
Do góry. Jeszcze wyżej poproszę.
Ja cię kręcę, poważnie! Zginąłem. Czekaj, gdzie teraz jestem w ogóle?
No, bo mamy jeszcze jedno życie.
W jakimś dziwnym miejscu.
Na starcie chyba do wejścia.
Jakieś dziwne wejście.
No, z drugiej strony, nie?
No. Dobra.
Aha. Co mnie
O, Ren też zginął.
O.
skasowało od razu?
No.
Nawet nie widziałem, jak ten helikopter podlatywał. Spoko.
<laughs> Ach.
Najgorsza misja.
I...
Dobra, podejście numer trzy. E, zróbmy teraz to tak e, poważnie, w sensie, wiecie.
Poważnie na cicho.
Dawaj, tutaj.
Strzelaj.
Znaczy na cicho to nie da się raczej, ale...
No nie da się.
Ale... Zróbmy tak, że teraz to zrobimy.
No dobra, przekonałeś mnie.
<laughs> Tak jest.
Dobra, właź tam do środka.
Dobra.
Zajmij punkt strzelecki. Dobra.
Wiesz co, ja sobie przejdę z drugiej strony.
Dobra, spokojnie. Dobra, leży.
A tu jest wejście z drugiej strony?
Coś jeszcze? Muszę poczekać aż tutaj, o.
Tu jest wejście.
Dobra, też leży. Też leży, pięknie. Dobra, dobra, czekaj, tutaj chyba ten... Wow, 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 wow! Nie wszyscy naraz, panowie, po kolei.
Właśnie po kolei.
Na hedziki.
Nie, nie, nie. Na, na wyżej nie, nie wychodzimy. Tutaj zajdę już od razu. Będzie zabawniej.
Zabawa się dopiero zacznie.
Dobra. Się odpaliłem teraz.
To pokaż im, na co, bo pokaż im.
Pyk, pięknie, elegancko cisnę na górę.
Dobra.
Zaraz wyciągnę ulpa.
Bierz go.
Dobra, już docieram do ulpa, już docieram do ulpa, będzie dobrze.
Mhm.
Dobra.
Ehe, jasne.
Dobra, ulpa już mam, dobra, wychodzimy.
Wow, wow, wow.
Porespili się!
Tak, wiem.
Trochę znikąd.
Zdecydowanie się mogli porespić.
Oho, Peptikopter.
Ej, Yoshella, to ciebie tutaj nie było. Myślałem, że ty jesteś za plecami u mnie.
Nie. Nawet tam nie szłam.
Peptikopter!
Dobra, tu leżą. Tu leży.
Nie wierzę w tych peptikoptery, naprawdę.
Kurczę, czekaj.
A,
Dobra, chodź szybko, Ulp, Ulp, idź ze mną!
Peptikoptery mnie denerwują.
Damy radę, damy radę, chodź szybko!
Pan się nie ku... Nie wstajesz!
Dobra. Dobra, lecimy.
Gdzie jesteście?
Spokojnie.
Dobra, spokojnie.
Zaraz wychodzimy, zaraz wychodzimy.
Jeszcze chwila.
Dobra, spokojnie, już wychodzę, już wychodzimy, już jesteśmy na, prawie na, na wyjściu jesteśmy.
Uważaj, bo tutaj będą też.
Dobra, spoko, widzę, pod drzwiami są, widzę, że są pod drzwiami.
Nawet nie podchodzę. Gdzie jest nasz ulp? Dlaczego nasz ulp się zgubił?
Nie wiem, czekaj. Dobra. Cofaj, wycofaj, wycofaj, biją, biją, biją!
Nie mogę wycofać!
Dobra. E, utoruj drogę.
Nie mogę wejść w te drzwi!
No bo ja, ja wchodziłem, ja teraz wychodziłem.
Gdzie się ulp zgubił?
Gdzie oni są niby?
Wszędzie.
Idę po ulpa, bo się zgubił.
Chłopie, nie, tędy!
Powinien być Berber tutaj ze mną w teamie, wystawił nas.
Ja nie mogę, helikopter mnie rozwalił.
Mhm.
O, no powodzenia, bo on taki jest właśnie.
Dobra, i uważajcie, uważajcie, zostało ostatnie życie. Dobra, jestem u góry.
Gdzie jest ulp? No, chodź tu ulp.
Dobra, cisnę, cisnę, cisnę. Uważajcie, żeby teraz nie zginąć. Śmiesznie jak ja zginę.
<laughs> Nie kontroluję tych niektórych ruchów postaci.
E, dobra, dobra.
No, no, no tak też zauważyłem takie wrażenie, że coś się takiego
Dobra, tu wyjście. Tutaj tędy, pyk, pyk.
Ulpy, idziesz?
Dobra, ciśnie ulp za nami, czy nie?
Tak, ciśnie.
Dobra. Gdzie oni teraz są? Ja cię kręcę. Dobra, szybko gdzieś się muszę schować.
Muszę.
Dobra. Tu gdzieś od, le od lewej. Dobra, leży.
Wow, wow, wow.
E, czekajcie.
Helikopter!
Dobra, zdjąłem.
Okej. Ale oni i tak nie będą się respić cały czas, także musimy chyba...
Tak, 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 tak. Musimy raszować, znaczy raszować, nie, nie, ostrożnie, nie?
Dobra, dobra, możecie wyjść.
Dobra, rozwalony,
Teraz już jest lżej,
Tylko do czego? Do czego
jest.
już ich tutaj nikomu nie ma.
wsiadamy?
Cokolwiek w sumie.
Nie, nie, do, do tego musimy, nie?
No to jest pancerne nawet auto, więc można i to zabrać.
Dobra, no to wsiadajmy.
Co jest Ulp?
Dobra, wsiadaj, wsiadaj, typie!
Siadaj.
Dobra, wsiadł.
Dobra, pięknie. E, jedziemy w takim razie.
osiem kilometrów.
Ren prowadzi, będzie dobrze.
Nie wierzysz w moje?
Dobrze, lepiej niż jakbym... Nie, <laughs> lepiej niż jakbym ja.
Mamy jedno, mamy zero żyć ogólnie już teraz, nie? Więc... E,
Wystarczy.
O jedno za dużo.
Presja jest dobra.
oby.
<laughs>
Coś przed nami.
A, mamy rozbite szyby, więc uwaga.
Tak, tak, to nie będzie kuloodporne, nie będzie kuloodporne, więc pochylajcie się, jedzcie i w ogóle. Oni mają kuloodporne. E, nie podjeżdżaj za blisko i nie stój za, za długo przy nich, e, bo oni mają kuloodporne, my ich nie rozwalimy. Tak łatwo.
Dobra, to będę jechał sobie po prostu. Tam, tam, tadam, tam, tadam.
Najlepiej byłoby wziąć tak naprawdę śmigłowiec chyba.
No tak by było najlepiej.
Najbezpieczniej.
Myślisz, że on siądzie do śmigłowca?
Chyba tak. Myślę, że tak. Jeżeli go nie rozbijemy, to będzie dobrze.
Co tam trzymasz?
Eee, Ren, to świetny pomysł, żebyś teraz wyciągał czekoladki.
Nie wyciągaj czekoladek.
Nie, to był...
Gdzie ty jedziesz?
Wystarczy, że strzel...
To jest granat, granat dymny.
Że, że, aha, dobra, okej. Zestrzelam ci po prostu w czekoladkę i boom.
Hehe. Był granat dymny, żebyś, żebyśmy mogli się tutaj zadymić.
Dobra, idź gdzieś, gdzie możemy e, śmigłowiec wezwać bezpiecznie.
Dobra, rzucam smoka na odcięcie.
Ale to... Ja non stop mam wrażenie, że się rozbijamy.
E, wiem, jest coś z synchronizacją.
Synchronizacja jak zawsze, no.
Tak.
Musisz mi uwierzyć, zaufaj mocy.
Dobra, myślę, że tu w prawo na ten, na diamencik.
Że już? Czy za, że za chwilę?
E, nie wiem, co się dzieje.
Ła.
Okej, dobra. E, prezes. Ej, nie mogę?
Można.
Nie jest dostęp, niedostępna podczas akcji. Dobra, musimy dojechać w ten sposób.
Okej.
pięć kilometrów.
Nie ma innego wyjścia, no.
Dobra. Jedź, jedź, szybciutko.
Dobra.
Dobra, jest,
<laughs>
Jadę szybciej.
są tuż za nami, tuż za nami są, nie?
Ciś.
Na pierwszej kamerze będę jechał, będę szybciej jeździł.
E, tak, zdecydowanie.
A to tak nie działa.
Znaczy bieganie tak działa właśnie, to śmieszne.
Ale na samochód to tak nie działa.
Dobra, ja im przebijam opony, to chyba naj, najskuteczniejsze będzie.
Dokładnie.
Bo nie będą nas śledzić.
O, Pepsi Copter.
Helikopter.
Kuloodporny samochód bez kuloodpornych opon, no nie? No. Co jest? Gazuj, szybko!
<laughs>
Nawala... Kurczę, helikopter nawala i
No jest!
Już cisnę tyle, ile fabryka dała.
to ostro. Nawet nie hamuj! To buzzard i normalnie strzela do nas.
Dobra.
Dobra, nawet nie sięgam, nawet nie sięgam go.
Musimy tutaj wyskoczyć przed, przed pojazdy, żeby zablokować mu rakiety.
Dobra, przed nami nie rozbij się ten samochód. Dobra, pięknie. Przebiję mu opony, nie pojedzie za nami.
Woohoo! Kolejny.
E, drugi buzzard, uwaga. Jak nawalają normalnie.
Dają radę.
Masakra. Za dużo ich.
Nie wiem, czy to jest dobry plan.
Był bardzo dobry plan.
Bo musimy do bazy dojechać chyba, nie?
Szybko!
A tak mi droga pokazuje.
Tak? No dobra, okej.
Pokazywała, że mi, żeby skręcić na autostradzie w tą stronę, więc skręciłem.
Dobra, dobra, spoko, spoko, loko.
Tu w lewo. Dobrze.
Dobra, dobra, ale jedź, chłopie, szybko!
Ała.
Bez zatrzymywania się.
Ale to nie moja wina.
Dobra, okej.
Dobra.
Nie wiem, czy dojedziemy.
Obyśmy nie wybuchli.
Dlaczego?
No bo śmigłowce nas gonią, one mają taką naprawdę konkretną...
Nie cykaj.
Wow, kolejni!
Uwaga na kamienne krzaki.
E, tak, na kamienne, kamienne są najgorsze. Dobra.
Rozumiem.
Pięknie. Dobra, kilometr czterysta. Zaraz będziemy na miejscu. Jeszcze chwilę. E, chyba ich wykrzaczyło.
Okej. Okay. Powiedział przed chwilą, że, powiedział przed chwilą, że nie będą nas gonić już.
Znaczy, widzę, wi no widzę właśnie, że helikopter za nami leci.
Uju.
E, ale na razie nie strzela.
No. Odpuścili.
No właśnie nie odpuścili, bo leci za nami helikopter.
<clears throat> Łatwo.
No, mówi, że odpuścili.
Ale nie widzimy go na radarze.
No ale leci za nami helikopter.
Ale nie strzela.
No wiem właśnie, to jest dziwne.
Po prostu nas eskortuje.
E, no dobra.
Czeka na nasz błąd. Albo się w skrypcie może coś z- zrąbało.
Dobra, tu uważaj na wybuchowe. O.
Hehe.
Dobra, dobra, podjeżdżaj tam pięknie.
To co myślałem tak blisko koło tych wybuchowych.
Dawaj w żółty punkt.
Dawaj, wjeżdżaj tam. Zróbmy to.
Haha.
Dobra, na razie, agencie.
Dobra, ludzie go zabiorą. Okej.
Idź sobie, agenciku.
Już?
Chyba, wydaje mi się, że już.
Zaliczyło nam? Tak, chyba zaliczyło. Na to wychodzi. Dobra, jest, dobrze. E, więc, moi drodzy, chyba tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek.
Uhu.
Dzięki za uwagę, trzymajcie się. Pa, pa!
Pa, pa, następnego.
Na razie.
I Paweł znowu platynę.
Nara.
No oczywiście.
To szukane wszystko.